Bardzo proszę tutaj w tą stronę, Państwa z drugiej strony również. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że... Strasznie się cieszę, że jest tutaj dzisiaj nas tak dużo. To pokazuje, jak ważna jest kwestia smoleńska, jak ważne są pytania, które zadajemy od 8 miesięcy, jak ważne są kwestie, na które nie możemy uzyskać odpowiedzi. Ta wizyta nie służy wyjaśnieniu ani Smoleńska, ani bardziej zaszłych kwestii odnośnie Katynia. Ta wizyta służy tak naprawdę mydleniu naszych oczu. Służy poprawieniu wizerunku Rosji w Europie i na świecie po to, żeby Rosji było łatwiej robić interesy. Nie służy wyjaśnieniu prawdy. My chcemy budować wzajemne, pokojowe relacje z Rosją i z naszymi innymi sąsiadami, ale relacje takie można budować tylko na prawdzie. Nie można tych relacji budować na kłamstwie. Dlatego, że na kłamstwie nie zbuduje się żadnej budowli, która będzie trwała. Będzie zamkiem z piasku, które rozsypie się przy pierwszej okazji. Naszym obowiązkiem jest domagać się prawdy i my tej prawdy się domagamy. Domagamy się tej prawdy od 8 miesięcy, każdego 10 dnia miesiąca, spotykając się w różnych miejscach na terenie całego kraju. Tutaj w Sopocie spotykamy się pod domem Marii i Lecha Kaczyńskich, w Warszawie spotykamy się pod Pałacem Prezydenckim. W całej Polsce odbywają się spotkania 10 kwietnia i są zadawane te same pytania. Pytania odnośnie tego, co stało się w Smoleńsku i dlaczego przez tak długi okres czasu, przez 8 miesięcy nie możemy uzyskać podstawowych odpowiedzi, nie możemy uzyskać naszej własności, własności naszego państwa. Bo podkreślmy, że i wrak samolotu, i czarne skrzynki, i cała masa innego materiału dowodowego, który do tej pory jest w Rosji, jest własnością Polski. I my tego materiału musimy się domagać, musimy się domagać czarnych skrzynek i wraku samolotu. Przez 6 miesięcy wrak samolotu nie był zabezpieczony. Przez 6 miesięcy nie robiono nic innego, co w podręcznikach do kryminalistyki nie byłoby nazwane zacieraniem śladów. To odbiegało bardzo od standardowego postępowania w przypadku wyjaśniania katastrof, w przypadku wyjaśniania wypadków.
Podstawową rzeczą jest zabezpieczenie materiału dowodowego. Co zrobiono w Smoleńsku? W Smoleńsku przywieziono ciężarówki piachu i na miejscu, gdzie wydarzyła się katastrofa, zbudowano drogę. To jest coś, co o 180 stopni jest odległe od tego, co powinno mieć miejsce. I my, naszym obowiązkiem wszystkich uczciwych obywateli, obowiązkiem jest domagać się prawdy odnośnie tego, co stało się w Smoleńsku. Musimy się domagać tej prawdy ze względu na ofiary i ze względu na przyszłe pokolenia. Musimy budować pokojowe relacje z Rosją, ale te pokojowe relacje muszą być zbudowane na prawdzie. Na kłamstwie nic trwałego nie będziemy mogli zbudować. Chciałem jeszcze raz podziękować wszystkim Państwu za przybycie tutaj dzisiaj. Za 4 dni spotykamy się ponownie 10 dnia miesiąca pod domem Marii i Lecha Kaczyńskich w Sopocie. Chciałbym zaprosić Państwa tam bardzo serdecznie.
O której? O 17. O 17, tak?
Tak, o 17. O 17.
Szanowni Państwo, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, którą też musimy tutaj poruszyć, która dla nas jest ważna, to jest sprawa naszych władz, zachowania naszych władz.
W państwie, w państwie.
To są bardzo zasadne pytania, dlaczego nasze władze postępują w taki, a nie inny sposób. To jest bardzo zasadne pytanie, dlaczego nasze władze nie dążą do wyjaśnienia kwestii smoleńskiej. Bardzo ważne, dlaczego nasze władze, zgadzając się na taki, a nie inny przebieg tej wizyty, nie stawiając trudnych pytań, na które Miedwiediew przed kamerami powinien odpowiedzieć. Te ważne pytania powinny być zadane i obowiązkiem władz.
Wlazł akurat ktoś.
Co?
Ktoś mi wlazł akurat, jak robiłem zdjęcie.
No żartujesz.
Twardo te pytania stawiać.
Nie no, nie wyszło.
Ale dostałem.
Obowiązkiem jest naszych domagamy się prawdy o Smoleńsku.
Dobra. Ja. Chłopak, niech to mi się bagnet
No.
Ale jeszcze ta jedna sytuacja, to związane z
Szanowni Państwo, chciałbym wszystkich tutaj licznie zebranych poprosić o minutę ciszy nad ofiarami katastrofy smoleńskiej. Bardzo proszę.
Polecam człowieka, który jest polityczny. Fajny artykuł był na temacie pani reklamy komórek Blueberry. Bardzo polecam.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że tak licznie tutaj się dzisiaj zgromadziliśmy. Wielokrotnie tutaj robiliśmy demonstracje w momencie, kiedy Rosja napadła na Gruzję, w rocznicę napadu Rosji na Polskę 1929 roku. Za każdym razem jest tutaj coraz więcej. Bardzo się cieszę i myślę, że przy kolejnych tego rodzaju uroczystościach będzie nas tutaj coraz więcej.
A 10 będą.
10 spotykamy się w Sopocie pod domem Marii i Lecha Kaczyńskich o godzinie 17, potem jest msza o godzinie 18.